A witam, moi drodzy, serdecznie. Ja jestem Popo, a to jest Far Cry 3 i tak jak obiecałem, gra multik wieloosobowa. Obiecałem, że wam pokażę i słowa dotrzymuję. Zrobiłem szybką grę, gdzieś mnie tutaj wrzuciło.
Welcome to Domination on Homestead, land of our families. It is here that the battle for our island begins. Dominate our enemies by holding the command point.
A zanim się zawsze gra zacznie, mamy takie krótkie tutaj objaśnienie, o co chodzi.
The bar at the top of your screen shows you whether you are winning this fight or losing it. Dennis has marked the command points with flares.
Możemy to oczywiście anulować poprzez kliknięcie lewego przycisku myszy.
Stay close to these flares, and the point will be ours. The more
Także nie będziemy tego przedłużać. Tutaj mamy na lewym tym kwadraciku mamy różne klasy. Sabotażysta, myśliwy, brutal i strzelec. Jak owszem, możemy sobie zrobić również własną klasę. Po lewej stronie mamy broń główną, dodatkową. Okrzyk bojowy możemy sobie, chyba jeden albo nawet dwa są te okrzyki. W ekwipunku kamizelka, granat mam w tej chwili i umiejętności. Myśliwy, brutal. Na razie sobie może pojadę z mojego zestawu. I podobnie jak w Battlefieldzie przejmować mamy punkty. O shit. To oni do góry gdzieś walili.
I'm throwing a grenade!
Okej.
Reloading!
Sobie okrzyk bojowy teraz weźmiemy. Ja mam chyba większa ochrona czy osłona, coś takiego. Już dobrze nie pamiętam. Mapek, można powiedzieć, kompletnie nie znam. Nawet nie wiem, ile jest w sumie tych wszystkich mapek.
Bo nie grałem za dużo w multiplayera, szczerze wam się przyznam. No tam nasz potrzebuje pomocy, żeby go zreanimować. Co teraz postaramy się uczynić. No wstawaj, wstawaj, stary.
You're gonna be fine.
Okej. Pokażę wam coś, jak zginę. Można przedłużyć własną śmierć. Jak jest jakiś nasz sojusznik w okolicy, to jest szansa, że nas przybiegnie podnieść, zreanimować. Oni od tamtąd właśnie pójdą, chyba tak mi się zdaje. Tym bardziej, że na mapce tam się zaświeca. Tu w tych skałkach często też tam się chowają. Tej mapki nie znam tak super, ale grałem na niej kilka razy, także mniej więcej kojarzę.
Nobody fucks with us!
O, teraz ktoś z mojego zespołu użył chyba jakiejś dodatkowej umiejętności. Ja też oczywiście, jak tą, co ja mam, tą ochronę użyję, a wokół będą moi gracze, to oni również tą umiejętność ode mnie dostają. Ja coś tu mało graczy jest, ilu? No faktycznie, że mało. Po stronie przeciwnej jest akurat mało graczy, także no, mamy tutaj znaczną przewagę, na pewno wygramy to.
Sniper!
Snajper, gdzie snajper? To jest nasz tu, ale... Mamy takie karabiny, tutaj możemy też przejąć je i poszczelać. Oj, tam widziałem kogoś, ktoś mi się tam mignął. A, i prawie bym dostał. Zabiłeś go czy nie? No oni tam teraz będą okupywać tutaj.
They won't see us coming! Give it all you've got!
No, come on, o. Jak widzicie, teraz umarłem i spamując cały czas E, przedłużam swój zgon. I w tym momencie na mapce się wyświetlają takie dwie rączki. Jeśli ktoś z moich, o tak, teraz sojuszników przybiegnie, to mnie ma szansę podnieść. No fajnie to rozwiązali.
Wiecie co, moment, ja tylko zobaczę sobie. Blablabla, gdzie to jest obraz, synchronizacja. No tak, mam na jedną klatkę, tak dziwnie jakoś mi, jakbym bez synchronizacji grał. Kurde, nudno to w tym multiku teraz akurat. Podobno na V możemy tagować też, tak jak w Battlefieldzie na Q się taguje graczy na normalu. Tak tutaj na V możemy tagować, ale szczerze wam powiem, że nie testowałem tego. Mamy też umiejętności takie, gdzie widzimy przez ileś tam sekund naszych wrogów, na przykład przez ściany. Ja na razie chyba mam tylko tą jedną umiejętność odblokowaną.
Running out of ammo!
No i tak jak mówiłem, nasza drużyna wygrała. Oj,
You can't do shit to me.
znaleziono dane do zdekodowania.
Always with the jokes. Shit!
Na końcu są takie cutscenki.
How's your face?
No to chyba nie muszę tłumaczyć, wiecie, o co chodzi. Ale jeśli na przykład ja bym był najlepszy w zespole w danym meczu, to mam możliwość wyboru albo ocalenia przeciwnika, albo go po prostu zabicia. Także też dosyć, dosyć fajnie to rozwiązali. No i teraz tutaj pokażę meczu. Aha, dekoder zakończył pracę. Poprzednio dekodowałem dane. Idź do dekodera i zobaczymy, co nam tutaj zrobił. O, modyfikację do M700. Snajperka MK2. Przyjmujemy sobie tę modyfikację. Ta modyfikacja broni jest dostępna w zestawach sprzętu. Aha, możesz ją wybrać i tak dalej. Ok, odkryłem premię do szybkości w trakcie dekodowania. Niestety tego nie możemy przyjąć, tylko możemy podarować to na przykład naszemu znajomemu. Ja ją odrzucę. I tutaj mamy właśnie te dekodery. Zdekodujemy sobie kolejny. 9 minut będzie to trwało. Ale nie musimy czekać na tym ekranie i patrzeć tutaj na to, bo to się w tle będzie robić, także możemy sobie spokojnie przejść do naszej rozgrywki.
Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Nie wiem nawet, ile on trwał. Ale to nie są zbyt długie mecze.
Welcome to Domination on Beachhead, a paradise marred by war.
Tak, znowu jest dominacja mamy.
It is here that the battle for our island begins. Dominate our enemies by holding the command points. The bar at the top of your screen.
Okej, wszyscy wiemy, o co chodzi. Może sobie zagramy teraz. Strzelec ma U100, RPG. Brutal, to może być dosyć ciekawe. I on ma też inne umiejętności tutaj. No, wybierzemy sobie to, zobaczymy. Tu nie ma do tej broni. Tak, bo zginę. O, tutaj gdzieś mój leży. O, podniósł go ten dom. Nie, tu leży. A czemu go nikt nie podnosi?
On your feet. Let's go. Have to reload!
Co to są punkty XP? O, oni to teraz będą nacierać.
Let me give you a hand.
Wstawaj, no. To nieźle. Teraz już chyba nas nikt tutaj nie podniesie. No nie, tutaj ktoś biegnie. O, podniósł mnie. Fajnie. O, widzicie?
Be fast as the devil!
Kolega też teraz dostał tą specjalną umiejętność.
Sniper shooting! Watch out! Have to reload!
A, udało mi się. Myślałem, że nie zdążę. A, drugi. <laughs> Gościowi się ammo skończyło, zresztą mi też. Ale zdążyłem dobiec. Mogłem wyciągnąć broń zapasową, ale nie udało się, no nie pomyślałem. Jak widzicie, ta mapka już jest inna. Taka jakaś dziura jest. Taka bardziej ponura, jest jakaś tutaj szać czy mgła. Tą klasą jeszcze nie grałem. Gram pierwszy raz i widzę, że ma zamiast granatów koktajle Mołotowa.
Okej. Jakieś graffiti na ścianach.
Let me give you a hand. Move fast! They'll never see it! Reloading!
Tutaj przejmują ten punkt. Trochę mało, kurczę, ludzi jest.
Take this!
No nie. Tamtego strzelałem, a to był drugi. Asystę tylko dostałem. Podniesie mnie ten mój, zdąży czy nie?
Stay tough! They can't beat us!
Zdążył.
Reloading!
Aj, asysta. Tu jest, widziałem delikwenta.
Have to reload!
A, to ten go zabił. Dobrze go tu słyszałem, że dziś walił.
Czasami warto od tyłu ich obejść.
Running out of ammo!
No i tu na przykład nie można w biegu też, biegnąc, przeładowywać broni. W singlu to mogę, bo tą umiejętność mam wykupioną i nie wiem, czy tutaj też trzeba po prostu coś odblokować. Bo to trochę by było bez sensu, żeby w biegu nie móc broni przeładowywać.
They have a sniper!
Gdzieś snajper tam jest. A, za mną był. Shit. Podniesie ktoś mnie? Tu widzę, leci jakiś. Może mu się uda, czy nie uda? A jak widzicie, niektórym się nie chce podnosić.
Don't worry, I got you. Damn! Sniper!
Gdzieś tam snajper jest.
Their lives end today! I'm reloading!
No.
You're good to go. We got this! Reloading! Throwing grenade! Right behind you! Bring them down quickly. Fuck them!
A, zdjęli mi go. Wstawaj, kolego.
A to tu był. Widzieliście, jaki skampiony leżał? Ja gdzieś do góry myślałem, że z góry strzela, tak wyglądało. Podniesie mnie? Podniesie mnie. Dzięki, kolego.
Reloading!
No i znowu wygrana. I znaleziono dane deszyfrujące, okej.
How many slices does it take to get to the center of a pirate? 1, 2.
Put that away.
I'm just having a little fun.
We need him in one piece.
So?
Just stand guard.
Okay. Darował mu życie. No ładnie, levelek wbiłem. F1 strzelający serią odblokowano karabin szturmowy. Fajnie. Dekoder zakończył pracę. I co tam nam zdekodował? O proszę, 250 XP dodatkowego. Przyjmij. Odkryć premię do szybkości. No to to musimy porzucić. Okej. Tu mam jeszcze jeden dostępny, tu mam napęd flash 4 aż dostępny. Także sobie tego może zaczniemy dekodować. On 30 minut się będzie dekodował, także sporo. To niech sobie dekoduje, a my sobie zagramy jeszcze jeden meczyk szybki. No, stack 90 dodatkowe XP. Wybiorę sobie teraz może ten mój zestaw. Tym stagiem się nawet całkiem fajnie strzela. Świątynia jakaś, tutaj jeszcze nie grałem na tej mapie. O, postępy codziennych wyzwań. 3 z 10 chyba było. Dobrze to przeczytałem. Szybko migło.
Welcome to Domination on Temple, a vital piece of our history. It is here that the battle for our island begins. Dominate our enemies by holding the command points. The bar at the top of your screen shows you whether you are winning this fight or losing it. Dennis has marked.
Nasi już lecą, ok. Weźmiemy sobie ten mój zestaw. Tu już mam celownik odblokowany. Chociaż bym musiał zmienić ten holograficzny, bo mi się nie podoba. Nie podoba mi się ten celownik, wolałbym ten z kropką.
We won't back down!
Oni tam będą... Mogę do wejść? Nie mogę.
I'm reloading!
Tam jest coś. Uciekniesz mi czy nie? Haha, kuku.
Ammunition's low! Running out of ammo!
Skubańcu. No i co? Jamą się skończyło. Nieźle. To teraz będę z pukawki szczelał. O, tam jest, tam jest. Aj! Chciałem rzucić się schować. Za późno. Jak widzicie, ammo tu się kończy. Trzeba zmieniać bronię, podnosić od przeciwników. Podniesiesz mnie czy nie? Dobra, nie ma sensu spamować, bo tak nie zdążę mnie podnieść. Okej, gdzie my tu jesteśmy teraz? To może tutaj się udamy. Jest dużo z takich zakamarków, tu widzę korytarzy.
Have to reload!
Też jak widzicie spamuję E. Może ktoś przyjdzie go zreanimować.
A myślałem, że będzie cutscenka. A nie było, szkoda. A i snajper to był? Kill kamera jest taka fajna też. Tak, snajper. SN700. Wybaczcie, że tak... O fuck. To nieźle, żebym się zrespawnował. Wybaczcie, że tak mało mówię, ale jednak tutaj się trzeba trochę skupić. A cały czas gadając, nie wiem, bynajmniej ja tak mam, że nie umiem się za bardzo skupić. A nie chcę znowu lamić tak masakrycznie mocno, bo to nie o to chodzi, żeby wam pokazać śmierć za śmiercią, bo to jest niesmaczne. No. Wiadomo, że nikt nie gra jakoś fenomenalnie. Nożyk pięknie. O, <laughs> ja mu nożyka i zaraz mi też nożyka. Trochę na pałę tu wbiegłem. Znaczy, słyszałem, że ten gościu tu jest schowany i strzela. Ale mogłem to inaczej zrobić. No ale trudno, było, minęło. Tutaj gdzieś strzelają. Co to tu wisi? Świątynia? Co to teraz się stało? Wczytywanie? Alarm. Gra zakończyła się przedwcześnie z powodu niewystarczającej liczby graczy. Aha, czyli powychodzili, zrezygnowali. No szkoda, kurczę, bo nawet bym tu miał przyzwoite całkiem wyniki. No trudno. Okej, moi drodzy. Ja się z wami będę już żegnał. Zapraszam oczywiście do kolejnych materiałów i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.